Odwiedziliśmy grób Żory Korolyova w dniu jego urodzin. Wzrok przyciąga biała figurka, a na niej trzy słowa. Żora Korolyov odszedł dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako tancerz Tańca z Gwiazdami zachwycał talentem i charyzmą, zdobywając sympatię zarówno swoich partnerek tanecznych, jak i całej ekipy programu. Jego nagła śmierć w pełni życia pozostawiła bliskich i fanów w głębokim smutku. Odwiedziliśmy grób tancerza na jednym z warszawskich cmentarzy w dniu jego trzydziestego ósmego urodzin. Na kamiennej płycie wzrok przykuwa biała figurka śpiącego anioła, a na niej napis Pamiętamy o tobie. Żora Korolyov, pochodzący z Ukrainy tancerz, zyskał sympatię widzów dzięki niezwykłemu talentowi, pozytywnemu usposobieniu i zaraźliwemu uśmiechowi. W Tańcu z Gwiazdami tańczył z Kasią Cerekwicką, Isizgę i Agnieszką Cegielską. Po kilkuletniej przerwie powrócił w dwa tysiące szesnastym roku, rywalizując w programie z Karoliną Gorczycą, Dominiką Gwit i Martyną Kupczyk. Tak wygląda grób Żory Korolyova w trzydziestej ósmej rocznicę jego urodzin. Żora Korolyov urodził się szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Odessie. Niestety z powodu zapalenia mięśnia sercowego zmarł dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a jego pogrzeb miał miejsce piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na warszawskim Cmentarzu Północnym. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku bliscy wznieśli dla Żory Korolyova okazały pomnik z wielkim portretem tancerza. Po ponad dwóch latach nagrobek wciąż przyciąga wzrok. Na kamiennej płycie, tuż przy krzyżu, widoczna jest biała figurka śpiącego anioła. Można odczytać na niej napis Pamiętamy o tobie. Przed pomnikiem stoją dwie donice z wrzosami różnego koloru. Obok jednej z roślin znajduje się czerwony znicz. Uwagę przyciągają dwa duże lampiony ze zniczami. Dominika Gwit wspomniała Żorę Korolyova. Tak wyglądał jeden z ich tańców. Dominika Gwit zdecydowała się przypomnieć swoim obserwatorom wyjątkowe chwile z programu Taniec z Gwiazdami. Na swoim Instagramie opublikowała nagranie z próby do występu, w którym razem z Żorą Korolyowem zatańczyła tango argentyńskie do utworu Somebody That You Set to Know.
Przygoda, której nie zapomnę. Wiele się wtedy nauczyłam. To był zresztą przełomowy czas w moim życiu. Ciebie, Żora, też nigdy nie zapomnę. Mam nadzieję, że tańczysz tam w niebie i czasem grasz w piłkę, jak lubiłeś. Niech się taniec z gwiazdami nigdy nie kończy. To piękny program. Tego nam wszystkim życzę, napisała Dominika Gwit na Instagramie.